Piłkarze Olimpii Grudziądz odnieśli kolejne zwycięstwo w lidze. Tym razem biało-zieloni nie dali większych szans drużynie Puszczy Niepołomice i wygrali trzy do jednego. Do przerwy pomimo dobrej gry gospodarzy bramek nie oglądaliśmy. Wśród najbardziej aktywnych piłkarzy Olimpii był Maciej Kowalczyk. Wspomniany zawodnik rozwiązał worek z bramkami w drugiej części spotkania, kiedy to w efektowny sposób wykorzystał podanie ze stałego fragmentu gry. Dwie minuty później było już jednak jeden do jednego. Wszystko za sprawą sporego nieporozumienia w polu karnym Olimpii. W całej sytuacji najprzytomniej zachował się Paweł Moskwik i goście cieszyli się z remisu. Radość Puszczy nie trwała zbyt długo. Prowadzenie dla gospodarzy uzyskał kilka chwil później Maciej Rogalski. W ostatnim fragmencie spotkania wynik meczu ustalił kapitalnym lobem Marcin Smoliński.
Dzisiaj pierwsza połowa też nie była za dobra w naszym wykonaniu, dopiero w drugiej połowie mieliśmy sytuację, dostaliśmy trochę reprymendy od trenera, więc no mam nadzieję, że będziemy wszystkie mecze grali tak jak w drugiej połowie, to będę spokojny o wynik, bo wiadomo, że wymienia nas się jakoś tam w gronie faworytów i może na razie to na nas ciążyło. Mam nadzieję, że po tym meczu trochę z nas, nie wiem, stres szedł, chociaż myślę, że to nie był stres, ale wygraliśmy, mamy sześć punktów po trzech meczach, więc myślę, że nie jest najgorzej.
Przeciwnik dzisiaj postawił nam dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo duże wymagania. No chwała, chwała nam za to, że wygraliśmy dzisiaj i po tej bramce na jeden jeden zdołaliśmy się podnieść i chwała Maćkowi, że strzelił. Zrobił bardzo ładną akcję i strzelił bramkę na dwa jeden.
Trzeba łapać punkty, to jest najważniejsze i to się nam, to się nam w tym momencie udało. Myślę, że wygraliśmy jak najbardziej zasłużenie.
Przed piłkarzami Olimpii Grudziądz spotkanie w rozgrywkach Pucharu Polski. Biało-zieloni zmierzą się z drużyną Miedzi Legnica. Początek sobotniego spotkania w Grudziądzu zaplanowano na godzinę osiemnastą.